Witam serdecznie, Iwona Eriksson tutaj i, i dzisiaj powiemy sobie o promocji na Facebooku. To jest kolejna część z tych lekcji promowanie się na Facebooku. Część czwarta dzisiaj. I dzisiaj powiemy sobie o tym, że warto jest na przykład na swojej stronie na Facebooku linkować do swoich artykułów, które mamy na naszych blogach, ale powiemy sobie także, w jaki sposób linkować i dlaczego i co ma być w tych artykułach, żeby po prostu te artykuły zainteresowały, dlatego że nie każdy artykuł z naszego bloga może zainteresować naszych fanów z naszej strony na Facebooku. Takie artykuły z bloga możemy podzielić na dwie części. Jedna część to są artykuły, w których pokazujemy nasze produkty. Są to artykuły promocyjne, promujemy, pokazujemy, co zrobiliśmy, pokazujemy, co chcemy sprzedać. Druga forma artykułów to są artykuły, którymi możemy coś zaofiarować naszym czytelnikom za darmo, coś, z czego mogą oni wynieść jakąś wartość. Dlatego, że żeby otrzymać, musimy także dać. Musimy dać coś za darmo naszym czytelnikom, naszym fanom na Facebooku. To jest bardzo ważne, dlatego że to buduje jakąś formę zaufania między tobą, posiadaczem strony na Facebooku, a twoim potencjalnym klientem, twoim czytelnikiem. Po prostu dajesz czytelnikom jakąś wartość, jakąś informację, dajesz coś od siebie, a potem oni ewentualnie mogą kupić coś od ciebie, dlatego że wiedzą, że ty już tę wartość im dajesz, że skoro dałaś taką dobrą wartość wcześniej za darmo, to na pewno ten produkt, który sprzedasz, także jest dobrej wartości. Podziel się więc ze swoimi fanami tym, co wiesz. Podziel się swoją wiedzą, podziel się informacją na temat Twoich produktów. Pokaż, jak robisz swoje produkty, pokaż, z czego robisz swoje produkty. Jeśli robisz produkty materialne, pokaż jakiś tutorial jakiegoś prostszego wykonania, gdzie ktoś może zrobić sam, gdzie ktoś może zrobić samodzielnie coś. W ten sposób budujesz zaufanie. I wtedy, jeśli masz taki tutorial, czy też jeśli masz jakąś informację do przekazania swoim czytelnikom i piszesz o tej informacji na blogu, to podziel się tym artykułem z bloga właśnie na Twojej stronie na Facebooku z linkiem. Widzisz, tutaj jest link i klikając na, na obrazek trafiasz od razu do tego artykułu.
I na przykład ten artykuł wywołał dość duże zainteresowanie wśród moich fanów na mojej stronie internetowej, ale nie tylko wśród fanów strony, ale także moich znajomych, ponieważ daje on odpowiedź na pytanie, które bardzo często zadają sobie rękodzielnicy. Jak zarobić na rękodziele? Ile można zarobić na rękodziele? Dlaczego niektórzy nie mogą w ogóle zarobić na rękodziele? I dodatkowo czarna owca polskiej przedsiębiorczości, ZUS. Po prostu piszę o tym i pokazuję właśnie na tej swojej stronie na Facebooku, że jest coś takiego na moim blogu i właśnie dzięki temu artykułowi pozwalam spojrzeć może pod innym kątem na zarabianie na rękodziele. Daje po prostu trochę do myślenia. Takie artykuły, które dają dobre informacje, które dają do myślenia, które mogą być nawet troszeczkę kontrowersyjne, jest dobrze pokazywać na swojej stronie na Facebooku. Mogą to być inne artykuły podobne, które dają odpowiedzi na te pytania, które mają osoby, które odwiedzają Twoją stronę. Dlatego warto jest dzielić artykuły z Twojego bloga. Może powiesz, że a ja nie piszę artykułów, ja, ja robię tylko fizyczne produkty, ale zrób właśnie na przykład jakiś tutorial, który pokaże, który zainteresuje, jak zrobić dany produkt. Podziel się jakąś informacją na temat wykonywania Twojego produktu, jakąś małą tajemnicą, która pomoże innym w robieniu takich produktów lub w robieniu podobnych produktów. Współpracuj z tymi osobami, które należą do, jakby do tej samej grupy wykonującej podobne produkty. Takie artykuły nie muszą być tylko Twoje. Mogą być to artykuły, które udostępniasz z innych stron, ale dobrze jest, żeby te artykuły dawały także jakiś obraz tego, w czym chcesz pomóc swoim czytelnikom. Ten artykuł jest na przykład taki, jest to czysta ciekawostka, ale jest związany troszeczkę z tematem. Jeśli masz taki tutorial lub masz jakiś poradnik na swoim blogu, napisz o tym.
Napisz o tym we wpisie na blogu i udostępnij ten wpis na stronie na Facebooku, podlinkuj po prostu, ale nie wklejaj tylko samego linka, dlatego że ja bardzo często widzę artykuły na Facebooku, gdzie jest po prostu sam link i wtedy właściwie zdjęcie i tytuł nie zawsze mówi o tym, o czym jest artykuł. Po prostu napisz, napisz dlaczego wklejasz tego linka, napisz dlaczego chcesz, żeby ktoś to przeczytał. Ja tutaj podaję, że po prostu jeśli chcesz sprzedawać więcej swoich produktów i wykorzystać do tego Pinterest, to naucz się pozyskiwać obserwujących na Pinterestie, dlatego że oni są bardzo ważni po prostu. I odbierz tutaj raport w pliku P D F i z tego raportu dowiesz się, jak pozyskiwać odwiedzających. Klikając na ten link, klikając na zdjęcie, trafiasz do artykułu na ten temat, gdzie opisuję troszeczkę więcej na temat Pinterestu i po prostu pod artykułem jest formularz do wpisania swojego imienia i adresu e-mail, tylko po to, żeby potem odebrać ten plik P D F na temat, jak zdobywać obserwujących na Pinterestie. Dlatego po prostu jeśli dzielisz się jakimś artykułem na swojej stronie na Facebooku, czy to jest Twój własny artykuł, czy kogoś znajomego, czy zupełnie innej osoby, zastanów się, jaką wartość daje ten artykuł Twoim fanom, czy jest im w stanie pomóc. Dlatego, że osoby, które czytają wpisy na Twojej stronie na Facebooku, po pewnym czasie zrozumieją, że a tutaj na tą stronę warto wchodzić, dlatego że tutaj są zawsze jakieś informacje. Z tej strony czegoś się dowiem, z tej strony czegoś się nauczę, co mi pomoże w tym czy w tamtym, po prostu w zależności od tego, co prezentujesz u siebie na swojej stronie. I nawet jeśli sprzedajesz tylko fizyczne produkty, to po prostu od czasu do czasu dobrze jest udzielić informacji na temat tych produktów, jak je robić, co zrobić samemu, czy jakieś po prostu tajemnice produkcji, jakieś tutoriale, które zainteresują z innego punktu Twoich fanów na Twojej stronie, na Facebooku. Po prostu musisz coś dać, co zainteresuje osoby na stronie, a nie tylko prezentować oferty sprzedażowe.
Dlatego, że żeby coś otrzymać, najpierw trzeba dać. Dziękuję bardzo.